Elon Musk na swojej platformie X, dawny Twitter, odniósł się do wyników najnowszych badań, które sugerują, że pigułki antykoncepcyjne mogą wpływać na funkcjonowanie mózgu, a przez to emocje i zachowania kobiet. Jak podaje portal LifeSite News, z ustaleń naukowców cytowanych przez Muska wynika, że stosowanie tych hormonalnych środków antykoncepcyjnych wiąże się z silnymi reakcjami emocjonalnymi oraz osłabioną zdolnością zapamiętywania szczegółów negatywnych wydarzeń w porównaniu do kobiet, które są w naturalnym cyklu. Badania również wskazują, że antykoncepcja hormonalna może prowadzić do obkurczania się brzuszno-przedniej kory przedczołowej, czyli tej części mózgu, która odpowiada za kontrolę emocji i przetwarzanie lęku. I komentując te doniesienia, Musk zaapelował, aby dokładnie czytać ostrzeżenia dołączone do każdego stosowanego leku. To nie pierwszy raz, gdy miliarder ostrzega przed skutkami stosowania pigułek hormonalnych, które powodują m.in. przybieranie na wadze, podwaja się ryzyko depresji i potraja ryzyko samobójstwa. Takie zagrożenia są jasnym konsensusem naukowym, choć niewiele kobiet zdaje sobie z tego sprawę. LifeSite News przypomina przy okazji o innych możliwych skutkach, które są wypisane na tych dołączonych do każdego tego środka ulotkach. Zwiększenie ryzyka raka piersi, szyjka macicy i szyjki macicy, wypadanie włosów, cukrzyca ciążowa, jaskra, zakrzepy krwi, udary i miażdżyca. Już w 2005 roku jedna z agend WHO, to jest złowieszcza organizacja, ona zajmuje się zdrowiem, uznała, że chemiczne środki antykoncepcyjne to substancje rakotwórcze o najwyższej kategorii zagrożenia. Wskazuje się także na możliwość występowania dysfunkcji seksualnych, trwałych zmian w strukturze mózgu, a także zwiększenie ryzyka choroby leśniowskiego Crohna, zwłaszcza jeśli te środki były brane w okresie dojrzewania. Kościół katolicki nie tylko dlatego wskazuje, że stosowanie chemicznej antykoncepcji jest niedopuszczalne moralnie i ich używanie jest zawsze grzechem ciężkim. Zawsze grzechem ciężkim. Dobrze zrobić jakieś rozmyślanie na sformułowanie słowa grzech ciężki, który cię stale odcina od Boga i skazuje na piekło. Grzech ciężki. Świadome i dobrowolne powiedzenie Bogu nie. Nie chcę Ciebie i Twojej nauki. Wiem lepiej. Grzech ciężki. A jaki to ma związek z Ewangelią?
Kimże jest Elon Musk? To jest nikim ważnym. Ale ma dwie cechy. Jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie. I to, co napisze na swojej platformie, czyta setki milionów osób. Setki milionów. I to oczywiście spowodowało oburzenie. Bardzo dobrze. Gdyby ktoś inny to napisał, nikt by nie przeczytał. Albo mało. A w Ewangelii głównym motywem, który dzisiaj się przewija, jest gratitudo, czyli cnota wdzięczności. Wdzięczność, czyli cnota, która przejawia się w świadomym uznaniu i okazywaniu wdzięczności za otrzymane dobro, zarówno w umyśle, jak i słowem i czynem. Wdzięczność. Przy tej okazji, żeby zrozumieć, co myślał Pan, albo co myśli nasz najlepszy Ojciec w niebie o nas, grzesznikach. Prawie większość rodziców doświadczyła w jakimś mierze tego samego, jeśli ich własne dzieci, synowie bądź córki, okazały im jakąś niewdzięczność, nie tylko kiedy były małymi dziećmi, ale zwłaszcza kiedy weszły w dorosłość. Wtedy możesz trochę się poczuć, jak się czuje Bóg nasz, dobry Ojciec, kiedy Ty jesteś niewdzięczny wobec tylu dobra, które Pan Bóg Cię każdego dnia obdarza. Jednym z największych darów łaski, jaki człowiek może od Boga otrzymać, jest płodność. Bo dzięki niej ja istnieję, kleryk Michał, nasi ministranci, każdy z was. Gdyby nie dar płodności waszej matki i wola waszego ojca, nie byłoby tutaj ciebie. Nie istniałbyś wcale. Nie miałbyś więc pragnienia bycia w niebie. Nie doświadczyłbyś tego całego dobra. Nie mógłbyś kochać i nie byłbyś kochany, oby cię nie było. Dzięki temu, co wasza matka kiedyś, dawno temu mogła nazywać stanem błogosławionym. Jednak ten wspaniały dar, dar płodności przez wielu, także i was, chociaż mam nadzieję, że jest to już czas przeszły, były postrzegane jako zagrożenie. Zagrożenie dla życia, dla wygodnego życia, dla wolności, dla komfortu, dla możliwości podjęcia pracy przez 8 godzin dziennie w innym miejscu i tak dalej. I inne, jeszcze inne, tak zwane dobra tego świata. Więc ten autor Musk napisał zupełną oczywistość. Branie ciężkiej chemii jest zagrożeniem dla zdrowia i zmienia mózg. Zmienia emocje kobiet. To by wiele rzeczy tłumaczyło.
A zwłaszcza, że, drodzy wierni, pigułka antykoncepcyjna doktora Johna Rocka, to wynalazł ją katolik z Bostonu. I musiał poświęcić, wiele kobiet dokonało aborcji, żeby on tą pigułkę mógł wynaleźć. Zobaczcie, korupcja czy grzechy katolików są najgorsze. Ile zła od lat 60. ta jedna tabletka zrobiła. Na koniec porzucił Kościół katolicki i pewnie umarł w rozpaczy. Więc Musk napisał, że zmienia chemia ciężka, zmienia twój mózg i myślenie. Ale ja powiem więcej, drodzy wierni, nie tylko branie tabletek i pigułek zmienia mózg. Nie musisz niczego brać. Sama niechęć do posiadania dzieci już zmienia mózg, ponieważ zmienia myślenie. Przede wszystkim kobiet, ale i mężczyzn. Wpływa na negatywne relacje małżeńskie. Skutkiem tego wpisu Muska będzie po części to, że wiele kobiet przestanie brać te pigułki. Z lęku o własne zdrowie, no przecież nie zbawienie. To jest w jakimś sensie rzecz pozytywna. Bo gdyby taki biskup powiedział, bo papież, to by machnęli ręką. Ale że to Musk napisał, to się chociaż zastanowią, przeczytają. Może to uratuje wielu z nich zdrowie. Znaczy na pewno ratuje zdrowie. Ale ucierpią relacje z mężem. Bo nie sprawi to, że będą otwarte na życie. A jeśli nie będą, to znaczy, że naturalnego pożycia będzie mniej. Bo niestety kobiety tym rządzą. A przez to będzie więcej grzechów mężczyzn, pornografii, a ostatecznie rozpadu tych związków. Oczywiście to nie jest jedyny powód, ale istotny. Jeśli bowiem odchodzimy od naturalnego, Bożego porządku, o którym wczoraj tak pięknie tutaj mówił ksiądz biskup. Notabene mam nadzieję, że ktoś nagra to kazanie. Jeśli ktoś nagra, to niech do mnie napisze. To jak możemy budować coś trwałego i rzeczywiście dobrego, jeśli łamie się Boże zasady? Jeśli odchodzimy od naturalnego Bożego porządku, w którym płodność jest darem i zadaniem dla chrześcijańskich małżonków, to jakże może nie odbić się to na myśleniu i na zachowaniu? Jakże nie odbić się może na sile rodziny, a potem kościoła, wreszcie państwa?
Przecież wszyscy wiemy, że wymieramy. Wszyscy biją na alarm, ale nikt nie daje, jakie są tego przyczyny, a jakie są tego najprostsze środki, aby temu zapobiec. Kardynał Wyszyński w latach 50., w czasie tych przygotowaniu do wielkiej nowenny przed tysiącleciem państwa polskiego, mówił jasno, jeżeli płodność polskich rodzin będzie na następnym etapie, to do roku 2000 będzie nas 80 milionów. I wtedy 80 milionów Polaków, wiecie, to w Europie rządzimy. Już teraz udało się dzięki ciężkiej pracy tych pokoleń, jesteśmy na 20. miejscu, 20. państwie na świecie pod względem zasobności i bogactwa. Kosztem jednej z najniższych płodności na świecie. Zawsze są koszta postępu i dobrobytu. A gdy nas było 80 milionów, to naprawdę w Europie bylibyśmy number one, czyli na pierwszym miejscu. Nie byłoby żadnych przybyszy, ponieważ wszędzie byłyby nasze dzieci. Biegały się, śmiały. A ile nas jest? Co się stało od lat 50.? Kiedy nie było takich wygód, jak dzisiaj macie w domu, samochodów, wspaniałych łazienek, komputerów, internetów, wszystkich tych wszystkich dogodności, które sprawiają, że życie jest lżejsze, łatwe, przyjemne. Niedojrzale ojcowie, roszczeniowe matki, pragnienia komfortu, wygody ponad miarę, ale przede wszystkim uciekanie od ofiarnego życia. Zwłaszcza to ostatnie, drodzy wierni, ofiarne życie. Nic bardziej chrześcijańskiego, niż bardziej chrystusowego, jak ofiarne życie, z którego wypływają tak wspaniałe owoce. Ofiarne życie bierze się z ducha służby. I nic bardziej nie wzdryga współczesnych kobiet, jak sformułowanie służba. Ja mam służyć? Być służącą? Mężowi? Dzieciom? Jeśli któraś z was ma takie pokusy, to są to pokusy tego pradawnego krzyku, który rozległ się gdzieś tam na wysokościach nieba, kiedy spadał ten najwspanialszy anioł. Non serviam, nie będę służył. A po drugiej stronie jest głos pokornej służebnicy naszej, matki naszego Pana, Ecce ancilla Domini. Oto ja, służebnica Pańska. Ancilla oznacza tyle, co niewolnica. Czyli moja wola jest w ręce mojego Pana. Drodzy wierni, z tego ofiarnego życia rodzą się owoce.
I nie tylko dla zbawienia wiecznego. Zasługa rodziców to klejnoty tych dzieci, to klejnoty w ich koronach. Chwała Boża, nowi święci, którzy ją powiększają. Bo te dobra, jakkolwiek są bardziej pewne niż to, że jutro będzie poniedziałek, jednak wydają się nam odległe. Bardziej przyziemne dobra to jest pomyślność doczesna samej rodziny, dzieci, wnuki, zabezpieczenie na starość. To jest wreszcie pomyślność Kościoła, nowi wierni, od ofiarnych życiu, od ofiarnych rodziców. Rodzą się powołania do służby, do ofiarnej służby wśród dziewcząt i chłopców. To wreszcie jest pomyślność państwa. Nowi obywatele, ręce do pracy, to są nowe firmy, to są podatki, a więc i zasobność Skarbu Państwa, wreszcie jego obrona. Dzisiaj wszystko inaczej by wyglądało, gdyby nas było 80 milionów. Gdyby się rodziło tyle dzieci, co w ciemnej nocy komunizmu lat 50. Kiedy kraj lizał rany po II wojnie światowej. Kiedy ile było mniej mężczyzn, ile było kalek, ile było zburzonych, nieodbudowanych jeszcze miast, kamienic, domów. Więc drodzy wierni, zachowujmy pokorę wobec tego Bożego porządku, naturalnego biegu rzeczy, w którym dzieci powinny się rodzić z otwartych na życie małżonków. I nie za wszelką cenę, ale jako naturalny rytm waszej Bożej służby dla Boga, dla Kościoła i dla Ojczyzny. I za to wszystko, drodzy wierni, winniśmy zawsze Panu Bogu składać dzięki. Jak tego przykład mamy w dzisiejszej Ewangelii. Et vidit quia mundatus est, regressus est, cum magna voce magnificans Deum, cetinit in faciem suam ante pedes eius gratias agens. I zobaczył, że jest oczyszczony, wrócił się z wielkim głosem, wielbiąc Boga, upadł na obliczem przed Jego stopami, dziękując. Gratias agens. Euchariston auton. Dziękczynienie. Eucharystia. Euchariston auton. Drodzy wierni, zobaczył, że jest oczyszczony. Powinniśmy Panu Bogu dziękować najpierw, że nas oczyścił oczywiście z grzechu, ale że wam odmienił myślenie. Dlatego wielu z was tutaj jest. Bo na jakimś etapie życia Pan Bóg cię oświecił łaską swoją, na którą nie zasłużyłeś, odmienił ci myślenie. Wróciłeś, teraz możemy wielkim głosem, śpiewając tutaj na mszy świętej, Upadając na twarz, klękając głęboko przed naszego Pana, tutaj nie ma Jego boskich stóp, które chodziły po tej ziemi. Ale za chwilę będzie podniesiony nad naszymi głowami, będziemy mogli Mu oddać cześć, adorując Go, dziękując Mu za wszystko, co dla Ciebie i mnie uczynił. Euchariston auto gratias agens. Drodzy wierni, jest to bardzo symptomatyczne, że wrócił Samarytanin. Kolejny raz się ten Samarytanin powtarza. Bóg spodziewał się owoców od własnego narodu, a oto poganie je przywieźli. Bóg pragnie, żeby to katolików rodziło się więcej. A oto poganie wykorzystują ten naturalny dar od Boga o wiele lepiej. Bardzo ciekawe jest, czym jest poprzedzona ta dzisiejsza Ewangelia. To jest rozmowa między uczniami. Jezus mówi do nich: kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy raczej nie powie, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się, usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. I drodzy wierni, drodzy rodzice, obecni, przyszli, albo tych, którzy czas minął. To jest właściwa postawa. Nic szczególnego nie czynicie, że działacie zgodnie z porządkiem natury, Bożym planem. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. To jest, drodzy wierni, właściwa postawa pokory. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Za wszystko Tobie, Boże Ojcze, niech będzie zawsze Tobie dziękczynienie. Zaprawdę godne to wszystko i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie dzięki składali. Panie Wszechmogący, Ojcze wieczny Boże. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.